Aktualności poprowadzi Wioletta Grabowska.
Witam Państwa. Trzy osoby zostały ranne w wyniku ataku nożownika. Dramat rozegrał się w Częstochowie. Więcej informacji już za chwilę od naszego reportera Mariusza Studziennego. A oto co jeszcze w aktualnościach. Nowe przepisy na stare problemy.
Się cieszę, bo to są mordercy później pijany.
Jechać po alkoholu to, e, to no, no niedobrze, bardzo dobrze są zaostrzone.
Awantura o fotkę ze szpitala.
Pacjentka była potraktowana zgodnie z procedurami, zgodnie z zasadami sztuki.
Zbadaj się na zdrowie.
Po prostu jeżeli człowiek nie dba o swoje zdrowie i szkodzi sobie, no to wiadomo, że wtedy zdrowie szwankuje.
Z nożem rzucił się na współpracowników. Policja musiała strzelać do sprawcy. Dramat rozegrał się dzisiaj rano w Częstochowie. Trzy osoby zostały ranne i trafiły do szpitala. Mariusz Studzienny jest na miejscu. Mariuszu, jakie są okoliczności tego zdarzenia?
Do tego zdarzenia doszło dzisiaj około godziny dziewiątej. dwudziestosiedmioletni mężczyzna, obywatel Ukrainy, zaatakował swoich współpracowników. Najpierw ranił dwudziestosiedmioletniego innego mężczyznę, później trzydziestojednolatka. Oni obaj trafili do szpitala. Jeżeli chodzi o życie i zdrowie dwudziestosiedmioletniego mężczyzny, tutaj jego stan jest określany jako ciężki. On przeszedł operację, natomiast w przypadku trzydziestojednoletniego mężczyzny tutaj również była konieczna interwencja lekarzy, natomiast jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Do szpitala trafił również sam napastnik, bowiem na miejsce zostali wezwani funkcjonariusze policji. Próbowali obezwładnić najpierw mężczyznę. On nie reagował na ich polecenie, dlatego też konieczne było wyciągnięcie broni i oddanie strzału. Ranił ten strzał oddany przez policjanta tego sprawcę w nogę i też trafił on również do szpitala. Teraz okoliczności tego zdarzenia badają oczywiście policjanci, a także prokuratura. Posłuchajmy.
Prokuratura Rejonowa Częstochowa Północ w Częstochowie prowadzi śledztwo w sprawie usiłowania zabójstwa dwóch mężczyzn. Z dotychczasowych ustaleń wynika, że trzeciego stycznia w godzinach porannych na terenie zakładów przetwórstwa mięsnego w Częstochowie jeden z pracowników ugodził nożem drugiego współpracownika, a następnie ranił również nożem innego mężczyznę zatrudnionego w tych zakładach.
Teraz oczywiście zbieranie materiału dowodowego. To działo się dzisiaj przez cały dzień na miejscu przez techników kryminalistyki. Na miejscu był także również prokurator, który prowadzi to śledztwo. Do tego również przesłuchanie świadków to będzie konieczne, aby ustalić motyw działania sprawcy. Niewykluczone, że jutro mężczyzna, sprawca usłyszy zarzuty z ust prokuratury. Natomiast jednocześnie prokuratura będzie mogła złożyć wniosek o jego tymczasowe aresztowanie. Takie posiedzenie aresztowe będzie mogło odbyć się także w szpitalu.
A to był Mariusz Studzienny. Mariuszu, bardzo dziękuję za relację. A teraz policyjny pościg za złodziejami paliwa na trasie Żory-Kobiór. Kierowca podczas ucieczki pędził momentami sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Powodował kolizje drogowe i próbował zepchnąć radiowozy z jezdni. Policjanci zdecydowali się na wykorzystanie broni służbowej.
Złodziei zauważył patrol policji w Suszcu. Do pościgu dołączały kolejne radiowozy. Kierowca stwarzał zagrożenie dla uczestników ruchu i nie reagował na sygnały, więc policjanci użyli broni palnej.
Oddano strzały w kierunku samochodu, aby go zatrzymać. Końcowy etap tej szaleńczej podróży był w Kobiórze na drodze krajowej numer jeden, gdzie kierujący wpadł do rowu, wyprzedzając samochód ciężarowy z prawej strony.
Samochodem podróżowały cztery osoby, dwie kobiety w wieku dziewiętnastu i dwudziestu jeden lat oraz dwóch mężczyzn w wieku dziewiętnastu i dwudziestu ośmiu lat. Byli trzeźwi, ale mundurowi znaleźli w pojeździe marihuanę. Wszyscy zostali zatrzymani. Oszuści w rękach policji. Śląscy funkcjonariusze z Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości zatrzymali ośmiu podejrzanych o udział w zorganizowanej grupie przestępczej. Ta zajmowała się wyłudzeniami pożyczek i towarów przez internet. Pokrzywdzonych może być nawet kilkaset osób.
Z internetu na podstawie pobranych danych wyrabiali fałszywe dokumenty tożsamości i na ich podstawie zawierali fałszywe umowy o kolejne pożyczki i w ten sposób poszukiwali firmy, które udzielały właśnie takich pożyczek w internecie.
Prokuratura Regionalna w Katowicach wszczęła śledztwo dotyczące działalności zorganizowanej grupy przestępczej, prania pieniędzy oraz oszustw. Zatrzymanym przedstawiono łącznie osiemnaście zarzutów. Trzy osoby zostały tymczasowo aresztowane. Oskarżonym grozi do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Prokuratorskie zarzuty dla kolejnych pięciu osób w śledztwie dotyczącym mafii śmieciowej to dalszy ciąg wielowątkowej sprawy, którą od dwa tysiące osiemnastego roku prowadzą policjanci z Częstochowy pod nadzorem Prokuratury Regionalnej w Katowicach. Obejmuje siedemdziesięciu podejrzanych i czterdzieści miejsc porzucenia odpadów. Śledczy zabezpieczyli mienie podejrzanych o wartości prawie czterech milionów złotych. Za porzucenie dwudziestu jeden tysięcy ton niebezpiecznych odpadów wszystkim grozi do piętnastu lat więzienia. Jacqueline Kufel, Aktualności.
Śląska policja podsumowała miniony rok. Jest mniej wypadków, ale pijani kierowcy to wciąż plaga na polskich drogach. Takich tylko w województwie śląskim w ubiegłym roku zatrzymano ponad jedenaście i pół tysiąca. Za niecałe trzy miesiące kierowcy na podwójnym gazie nie tylko stracą prawo jazdy, ale być może i samochód. czternastego marca wchodzą w życie przepisy dotyczące konfiskaty pojazdów. Gabriela Kosowska.
Kompletnie pijany kierowca, w samochodzie żona i dziecko. Marek Durdyń z Gliwic obywatelsko zatrzymuje kierowców, którzy za kółko wsiadać nie powinni. Sytuacja widoczna na tym nagraniu to jego pierwsze zatrzymanie.
Podbiegłem do samochodu, wyciągnąłem go za kierownicy, mężczyzna ponad trzy promile alkoholu we krwi.
Na swoim koncie ma dziewięć interwencji. Troszcząc się o życie innych, niejednokrotnie ryzykował także swoje.
W pewnym momencie wjechaliśmy na prostą, na drogę dwupasmową, gdzie ta prędkość już była znaczna. Uderzyliśmy w sygnalizator świetlny.
To przykład jeden z wielu. Tylko w województwie śląskim w ubiegłym roku policjanci zatrzymali ponad jedenaście i pół tysiąca nietrzeźwych kierowców.
To jest o kilkudziesięciu więcej niż w dwa tysiące dwudziestym drugim. Ci pijani kierowcy byli sprawcami tysiąca stu dwudziestu zdarzeń, w których siedemnaście osób zginęło. To jest niestety więcej niż w dwa tysiące dwudziestym drugim.
W ubiegłym roku na drogach regionu doszło za to do mniejszej liczby wypadków niż w poprzednich latach. Niestety tylko wczoraj zatrzymano sześćdziesięciu czterech nietrzeźwych kierujących.
Załóżmy, że mamy człowieka, który ma dwie sekundy czas reakcji. No to będzie miał na przykład o pięćdziesiąt aż procent dłuższy, trzy sekundy. W ciągu sekundy samochód, który jedzie sto na godzinę z kawałeczkiem, przejeżdża trzydzieści metrów. W tym wyliczeniu to jest jeszcze piętnaście metrów. A czasem wystarczy, nie wiem, metr, żeby się albo kogoś zabić.
Od czternastego marca kierowca, który wydmucha ponad półtora promila alkoholu, może stracić pojazd. Dotyczy to również kierującego, który miał promil, ale spowodował wypadek.
Się cieszę, bo to są mordercy później pijany.
Jechać po alkoholu to, e, to no, no niedobrze, bardzo dobrze są zaostrzone.
Kierowcy samochodu pożyczonego lub wynajmowanego będą musieli zwrócić jego wartość rynkową.
Trzeba dać jakąś szansę kierowcy też, nie? Ukarać go tego, no ale żeby od razu brać auto, no nie wiem.
Szansę od września ubiegłego roku mają kierowcy, którzy chcą zredukować punkty karne. Na specjalnym kursie raz na sześć miesięcy mogą uszczuplić swoje konto o sześć punktów.
Proszę zahamować awaryjnie.
Kierowca nie może przekroczyć dwudziestu czterech punktów karnych. Kurs taki trwa osiem godzin, zajęcia teoretyczne yy, oraz zajęcia praktyczne.
Takich kursów tylko w ubiegłym roku katowicki WORD przeprowadził ponad sto. Mogło z nich skorzystać nawet półtora tysiąca kierowców. Gabriela Kosowska, Aktualności.
W aktualnościach nowy program ZUS. Od pierwszego stycznia można składać wnioski o tak zwane świadczenie wspierające skierowane do osób z niepełnosprawnościami, które ukończyły osiemnasty rok życia. W założeniu ma ono podreperować ich budżety domowe. Wnioski składane są wyłącznie drogą elektroniczną. Adrian Kowalczyk.
Ma w sobie ogromny zapał do pomocy innym. Anna Maria Klimek od pięciu lat porusza się na wózku inwalidzkim. Miażdżyca i cukrzyca pozbawiły ją nóg. Nie pozbawiły jej jednak chęci do pracy jako wolontariusz Fundacji Wolne Miejsce.
Jak masz nogi, w ogóle na to nie zwracasz uwagi, że jest krawężnik, w ogóle nie zwracasz uwagi, że jest schodek do sklepu, że nie możesz wejść, a jeśli nie masz tych nóg, musisz nadrabiać drogi, musisz poznać pewne rzeczy, potrzebujesz pomocy drugiej osoby.
Justyna Gołębiowska-Dryja od ośmiu lat zmaga się z chorobą stawów, ciśnieniem śródczaszkowym i zespołem pustego siodła tureckiego.
Są dni, że podniesienie kubka herbaty jest problemem. Taką zastawkę jak przy wodogłowiu, która odbarcza głowę, żeby unikać bóli głowy.
Takie osoby od pierwszego stycznia mogą skorzystać z nowego świadczenia wspierającego. Mogą się o nie ubiegać wszystkie pełnoletnie osoby niepełnosprawne.
Ktoś zauważa ich, ich troskę, ich problem, ich ból. Cieszymy się, że taka pomoc jest dla osób właśnie, które potrzebują tego wsparcia. Każda taka pomoc to jest taka pomocna dłoń. Daje im radość, daje im też nadzieję i daje im też taką fajną perspektywę przyszłości.
Wojewódzkie zespoły do spraw orzekania o niepełnosprawności wydają decyzję ustalającą poziom potrzeby wsparcia w skali od zera do stu punktów. Osoby z punktacją pomiędzy osiemdziesiąt siedem a sto punktów mogą ubiegać się o świadczenie już w tym roku. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku osoby od siedemdziesięciu ośmiu do osiemdziesięciu sześciu punktów. Pozostałe wnioski mogą składać w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Świadczenie wspierające wynosić będzie od czterdziestu do dwustu dwudziestu procent aktualnej wysokości renty socjalnej, która wynosi dziś tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem złotych. Oznacza to, że będą to kwoty od około sześciuset trzydziestu pięciu złotych do blisko trzech i pół tysiąca. Wniosek do ZUS w formie elektronicznej należy złożyć do trzech miesięcy od uzyskania decyzji zespołu orzekania. Ważna jest kolejność składania wniosków.
Jeżeli nie będziemy mieć tej decyzji z Wojewódzkiego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności, to wniosek będzie niekompletny i Zakład Ubezpieczeń Społecznych nie będzie mógł rozpatrzyć tego wniosku zgodnie z przepisami. Już teraz złożono takich wniosków sto pięćdziesiąt, takich niekompletnych.
Zwłaszcza że dla wielu osób z niepełnosprawnością to wyjątkowe wsparcie. Przyznawane jest bez względu na dochód, jest zwolnione z podatku dochodowego i nie może być zajęte przez komornika.
Koszty leków są bardzo wysokie, koszty rehabilitacji jeszcze wyższe.
W przyszłym tygodniu idę składać wniosek. Na przykład na rehabilitację by mi się takie wsparcie przydało. Najniższą rentę mam tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem złotych. Mam dodatkowo dodatek pielęgnacyjny i pięćset plus dla osoby niezdolnej do samodzielnej egzystencji.
Świadczenie jest ważne przez okres, na jaki dana osoba ma orzeczenie o niepełnosprawności, nie dłużej jednak niż przez siedem lat. Adrian Kowalczyk, Aktualności.
Nowocześnie, bezpiecznie i efektywnie tak wygląda teraz praca na bloku operacyjnym w katowickim Szpitalu Murcki. Wszystko dzięki nowemu sprzętowi medycznemu, który trafił do placówki. Całkowita wartość urządzeń to ponad dziewięćset tysięcy złotych.
Szpital zyskał nowe stoły operacyjne, zestawy laparoskopowe i artroskopowe. Sprzęt, na którym lekarze pracowali dotychczas, był przestarzały i awaryjny, co powodowało częste opóźnienia.
Na pewno lepsza jakość, bardziej czytelny, lepszy obraz, więcej funkcji dostępnych dla personelu lekarskiego. Jeśli chodzi o stoły, no to tutaj może nie ma jakiejś wielkiej rewolucji, ale przede wszystkim są to stoły elektrohydrauliczne.
Na ten zakup pozyskano dotację w wysokości siedmiuset tysięcy złotych ze środków budżetu państwa. To już ostatnie szlify. Centra przesiadkowe w Zabrzu przy ulicy Goethego i Krakowskiej są gotowe. Chociaż mają już pozwolenie na użytkowanie, użytkowane jeszcze nie są.
Na chwilę obecną trwa usuwanie drobnych usterek. Ogrom czynności jest jeszcze do, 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 do wykonania. Musimy ochronę zapewnić, musimy sprzątanie zapewnić, musimy z Z T M-em miasto musi zawrzeć porozumienia, więc to są wszystko czynności, których nie da się wykonać w tydzień.
Centra przesiadkowe mają zostać otwarte za kilka tygodni. Całość inwestycji wyniosła około stu dziesięciu milionów złotych. Po dwumiesięcznej przerwie basen Wodnik w Czechowicach-Dziedzicach ponownie otwarty.
Wymiana central wentylacyjnych, czyli świeże powietrze i ciepłe powietrze na hali basenowej. Jacuzzi, wanny jacuzzi wymienione dwie na nowe, wyremontowana i wymalowana na nowo cała zjeżdżalnia.
Pływalnia jest otwarta codziennie od siódmej do dwudziestej drugiej z wyjątkiem świąt. Park Habsburgów w Żywcu zyska kolejną atrakcję. Tym razem będzie to tężnia solankowa.
To jest świetna e, inwestycja właśnie dotycząca zdrowia, bo przecież ktoś jak ma problemy, będzie tam w tej tężni mógł zażywać e, tych inhalacji.
Otwarcie zaplanowano na koniec kwietnia tego roku. Weronika Magdziarz, Aktualności.
Jedno zdjęcie i fala obraźliwych komentarzy w sieci. Zdjęcie pojawiło się w serwisie społecznościowym. Miało przedstawiać złe traktowanie starszej pacjentki szpitala w Jaworznie. Internauci nie przebierali w słowach. Pracownicy placówki doświadczyli przemocy słownej i bezpardonowej krytyki. Szpital zabrał w tej sprawie głos. Wszystkie procedury zostały wykonane zgodnie z przepisami, a pacjentka ani jej rodzina nie wnoszą żadnych zastrzeżeń. Dawid Litka.
To ten wpis wywołał burzę. Jego autorka w wyjątkowo dosadnych słowach wyrażała się na temat personelu szpitala.
Nie mogę naprawdę patrzeć na to, jak niektóre te pseudopielęgniarki traktują starszych ludzi. Do diabła z nimi, su**, bo inaczej nie idzie nazwać tego bydła szpitalnego.
Na zdjęciu znajdowała się starsza pacjentka oddziału neurologicznego. Została częściowo unieruchomiona. Jej nadgarstek przypięto do ramy łóżka. Według autorki wpisu, również pacjentki szpitala, uniemożliwiało to kobiecie zjedzenie posiłku.
Szpital odpowiada. Wszystko wykonane zostało zgodnie z obowiązującymi przepisami i dla dobra pacjentki.
Żadnych zastrzeżeń do sposobu opieki nad tą pacjentką nie zgłasza jej rodzina, co jest bardzo ważne i kluczowe. Nie ma żadnych podstaw absolutnie do e, nazwania tej sytuacji nienormatywną. Pacjentka była potraktowana zgodnie z procedurami, zgodnie z zasadami sztuki.
Zdjęcie wywołało już jednak ogromną falę hejtu, który wylał się na personel szpitala. Tymczasem zastosowane na pacjentce środki przymusu bezpośredniego są określone w przepisach. Czasem muszą zostać użyte w placówkach medycznych.
Przymus bezpośredni jest określony w przepisach prawnych, jest do tego zastosowana procedura i musi być dokumentacja celem nadzoru tego przymusu. Stosowany jest u pacjentów, którzy tego wymagają. Nikt nikogo nie przywiązuje czy nie ogranicza jego wolności, jeżeli to nie jest konieczne.
Na przykład kiedy pacjent zagraża sobie, innym pacjentom bądź personelowi. Może to dotyczyć chorych, którzy dla swojego bezpieczeństwa nie powinni opuszczać łóżka. Zdarzają się też przypadki autoagresji lub agresji w stosunku do innych.
Mieliśmy niedawno w Sosnowcu też przypadek, gdzie pacjentki, pielęgniarki zostały przez pacjenta pobite.
Sytuację z jaworznickiej placówki wyjaśniono. Rodzina nie wniosła żadnych zastrzeżeń do opieki szpitalnej. Wpis w serwisie społecznościowym nie został jednak usunięty i nadal uderza w personel, który na co dzień opiekuje się jego autorką. Dawid Litka, Aktualności.
Ćwiczyć, schudnąć, prowadzić zdrowszy tryb życia. Polacy obiecują sobie to każdego roku, ale każdego roku z realizacją tych postanowień bywa różnie. Tymczasem w dbaniu o zdrowie kluczowa jest systematyczność. O czym pamiętać w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy? Sprawdzał Karol Barłowski.
To naprawdę dużo czasu. Nowy rok, nowe postanowienia i nowe plany. Często nowe, stare zamiary. Czy to jest dobre postanowienie, żeby dbać o zdrowie w przyszłym roku?
Jak najbardziej, to na każdy rok jest dobre postanowienie.
No właśnie o to chodzi, że człowiek o siebie bardziej nie, mniej dba niż o, o rodzinę.
Po prostu jeżeli człowiek nie dba o swoje zdrowie i szkodzi sobie, no to wiadomo, że, że wtedy zdrowie szwankuje.
Nie szwankuje, gdy odpowiednio się o nie zadba. By u progu nowego roku zdrowie nie gubiło kroku, zachęca Narodowy Fundusz Zdrowia.
To, czy na przykład idziemy po schodach do domu, czy jedziemy windą, czy jedziemy na rowerze do pracy, czy też jeździmy autobusem, samochodem, to wszystko ma znaczenie.
Nie bez znaczenia jest też dieta, bo przez żołądek i do zdrowia, i do serca.
W zależności od tego, jak zmodyfikujemy sobie produkty w naszym jadłospisie, Będą one wtedy oddziaływały na różne części naszego organizmu i będą miały różne działanie na nasze zdrowie.
Działać, nie zwlekać, zachęcają lekarze. Kluczem ta mała probówka. Badanie krwi co najmniej raz w roku pomoże wykryć cukrzycę, stan zapalny, nowotwory. A to dopiero początek listy.
Standardowo morfologia O B, lipidogram, glukoza jest niezwykle cennym parametrem. Badania tarczycowe, czyli T S H, F T trzy, F T cztery. Jeżeli mamy jakieś podłoże rodzinne chorób autoimmunologicznych, to, rozumie, to również parametry typu anty-T P O, anty-T G. W przypadku mężczyzn po czterdziestym roku życia na pewno będziemy polecać P S A.
Polecają się lekarze rodzinni, gdy tylko zaczyna coś dolegać, specjaliści, by chorobę trzymać w ryzach. Raz na pół roku szeroki uśmiech w stronę stomatologa.
Powinniśmy się bardziej skupić na profilaktyce w kierunku konkretnych narządów. Niejednokrotnie dzięki wczesnym wykrywaniu schorzeń, chociażby nowotworowych, jesteśmy w stanie pokonać raka.
Tu nie sposób wymienić wszystkich. Zalecane w zależności od wieku, płci czy historii chorób. Cytologia, endoskopia, mammografia, U S G, E K G, R T G. Warto zajrzeć do kalendarza. Ten dostępny jest na stronie internetowej N F Z. Zatem na zdrowie w tym i każdym kolejnym roku. Karol Barłowski, Aktualności.
A na koniec ważna informacja. W mediach społecznościowych pojawiają się kolejne informacje o tym, jakoby jutro do Katowic miała dotrzeć pierwsza transza półtora tysiąca nielegalnych imigrantów w ramach przymusowej relokacji albo w wyniku decyzji nowego rządu. To nieprawdziwy przekaz. Urzędy miejski i wojewódzki w Katowicach dementują te doniesienia.
Mamy kilka wydziałów, które zajmują się tematyką. Żaden z nich nie ma żadnych informacji dotyczących tego, jakobyśmy mieli przyjąć te tysiąc pięćset osób. Sprawdzaliśmy też sytuację w Śląskim Urzędzie Wojewódzkim, to stamtąd najczęściej otrzymujemy jakiekolwiek informacje i komunikaty mówiące o tym, że coś się na granicach może dziać i w związku z tym możemy oczekiwać tego, że również do miasta przyjadą jakieś osoby, jacyś imigranci. W tym przypadku żadnych takich wskazówek ani informacji również nie otrzymaliśmy, w związku z tym nie wiemy, skąd pojawiły się te informacje.
W żadnym z postów czy filmików nie jest podane źródło informacji. Liczba i szybkość pojawiania się ich może wskazywać na skoordynowaną akcję. Niektóre mają kilkaset wyświetleń, różnią się formą i treścią, ale wszystkie są fałszywe. I tak kończymy aktualności. Za chwilę wiadomości z aren sportowych. Ja już dziękuję Państwu za uwagę. My ponownie spotykamy się o dwudziestej pierwszej trzydzieści w wieczornym podsumowaniu dnia. Do zobaczenia.